Witajcie w części drugiej. Zaczynamy odmianą Scallybark numer sto pięć. Jest kilka sztuk różnie wyglądających, bo są w różnej fazie rozwoju. Zapraszam do tych filmów moich, bo są to ciekawe odmiany pokazane w nich. Spójrzcie. Tego arbuza już zerwę. Dziś został w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku w Atlancie zaprezentowany na wystawie. Zawiązał się dziesiątego lipca i tylko jedną sztukę mam w takim kolorze. A oto kolejne. Tu też zmienia wygląd już. trzynastego lipiec. Proszę. Kolejny. Kolejny. Nie wiem jak z dojrzałością. Wydaje mi się, że ten jest najbardziej gotowy do zbioru. I kolejny. I to jest z jednego krzaka, zdaje się. Później przy zbiorze sprawdzę. Dobrze, dalej. Co my mamy dalej? Odmianę rafinat. Numer dwadzieścia osiem. Rafinat. To ten. ósmego lipca zawiązał się. Pierwsza sztuka. Druga. szóstego lipca. Oraz trzecia. Największa. trzeciego lipca.
Fantastyczne. I są trzy. Chyba że się gdzieś ukrył. Kolejne, tego nie wiem. A tu się ukryła roślinka. Pentas. A nie, werbena. Werbena. O, jeszcze zobaczcie, w zeszłym odcinku w pierwszej części pokazywałam runruny. Tego ominęłam byka. A i tego, runrun. I tu dużo ich jest, a tu jest jeszcze jeden skalibark. Czyli tą część obejrzeliśmy już. To teraz czas na zieloną torpedę. A arbuz, który nie wygląda jak na zdjęciu, zupełnie odbiega wyglądem. Proszę bardzo. Przybierał różne postacie. Była, był ciekawy moment, gdy wyglądał jak dzwon. Ile waży, nie wiem. Czy dojrzały? Nie. Na pewno nie dojrzały. Kiedy zawiązał się? Szóstego lipiec. Jeszcze mu brakuje. Myślę, że ze dwa tygodnie jeszcze. Trudno ten kształt jest oddać. Ale zobaczcie, kompletnie niepodobny do tego, co producent oferuje. Tu kolejny. Zielona torpeda. Tak wygląda pęd. Jeszcze jest coś tam zielone. I tu jest, tu są, to jest jedna sadzonka. Tak wyglądają. Pędy zielone, owszem, ale liście nie. I tu kolejna. O, to jest piętnastego lipca zawiązane. Też jeszcze brakuje mu. I tu kolejne. Teraz już mogę zerwać, chociaż pęd zasech. Niech sobie jeszcze leży, mumifikuje się. Już się twardy jak skała zrobił. O, to samo, ten to gumowy trochę. dziewiętnastego lipiec, dziewiętnastego lipiec, mniej więcej.
No dobrze. A co to jest? Zaraz zobaczymy. Gdzie idzie pęd? Tak. To jest też zielona torpeda. O, ten. Dobrze, to teraz który? Teraz mamy odmianę Krimlong. Zapraszam na filmy, gdzie pokazywałam nasiona, jak przyjeżdżały, skąd przyjeżdżały, gdzie możecie kupić Państwo. No poza ukraińskimi dostawcami, dostawcą, tak. O, już nie mają w ofercie swej na przykład z tego państwa, przez to, że wojna jest. Czyli dobra, zobaczcie, Krimlong. To wiadoma sprawa, że się wszystko zmienia. siedemnastego lipca zawiązany. Taki nie za duży. O, a tu co? A to co to za cudak? Niepodobny jak na razie do niczego. Dobra, później się okaże. I Krimlong jeszcze jest. Tu. Drugi Krimlong. Ale już pęd, już tutaj uschło. A oto dołek, w którym posadzony był.
Dobrze. Aksamitki te bardzo późno rozkwitają. Wyjątkowa odmiana. To jest jeszcze nierozwinięty kwiat. Żółty i pomarańczowy. Cyni jest wysiewu, ale spójrzcie, jakie wysokie. Sięgają mi, no, pod pachę prawie że wysokie. I nie nawożone specjalnie. W ogóle nie nawożone, od tego zacznę. Z tym, że tu pięć lat temu jeszcze było stanowisko dla kur. Teście zmarli. Kury znikły. Dobra, dalej. Zgłębiajmy tajniki. No tutaj też coś się poukrywało, pochowały się. Teraz odmiana o nazwie kapelusz cesarza. Ta odmiana jest w formie do kwadratowego arbuza włożona. Jest kilka arbuzów. dziesiątego lipca ten się zawiązał. Tam jest kolejny. Poczekajcie. O. To to jest to. Kapelusz cesarza. Tu mamy kolejny. Na pewno niedojrzały. Szapka imperatora. I tu jest właśnie w tej formie. W pierwszej części możecie bardziej zaobserwować. Osiem śrub. Co, Freciu, kotek jest? O, także tu jest ta odmiana. Też ma odcień zieleni, bardzo fajna. No nie mogę zbyt głośno mówić, bo tu sąsiedzi są tuż za ogrodzeniem.
A nie chcę, żeby było słychać. Zresztą rozmowy też ich. Tu mamy dwunastego lipca zawiązanego kapelusika. Kolejny ukryty. Szapka imperatora. jedenastego lipiec. Aksamitki. Nie wiem, czy coś tu jest schowane jeszcze. A tu ten piękny araszan w części pierwszej pokazany. Syjamski. Zrośnięty. No, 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 tu coś. Aha, to była zielona torpeda. I tu jest kapelusz cesarza, szapka imperatora. Jak mi się podobają te nazwy. Kurczę, wiecie. Tu nie ma, tu nie ma, tam jest. Jeden, drugi. Strasznie plenna odmiana. No dobra, to co? Gdzie idziemy? Tam, koło formy. A nie, jeszcze. Mamy tu odmianę o nazwie Trofi. Spójrzcie. Trofi, też bardzo plenna. osiemnastego lipca zawiązała się ten arbuz. Raz, dwa, trzy. A ten jedenastego lipca. Pięknie. Tak. Dojrzewajcie, dojrzewajcie. No i teraz już wiem, będę odsłoniły, że to jest też trofi. To jest też odmiana trofi. I ten również. Już, już bardzo zasychają liście. A jak wygląda trofi? A tak. Proszę bardzo, trofi. Tak. I sadzonka z dołka. Tak wygląda.
No i są jeszcze zielone pędy. Dobrze, a teraz jeszcze tu ominięte. Odmiana uralski skorospiel. Jeden został zerwany, był bardzo dobry, natomiast te są jeszcze za małe. Jeszcze za malutkie. Jeden i drugi. Nie wiem, czy dojrzeją. Bardzo dobry arbuz, mega. I tak wygląda sadzonka. Już jest całkowicie prawie obumarła. Troszkę zielonego pędu jeszcze widać. Tu też zielono. Może jeszcze dojrzeje. Aczkolwiek widok to niemiły. W tym roku nie czyszczę pędów, tylko sporadycznie. I co? Zakończymy tą część na tej odmianie. Tu jest Monen Stars Yellow o żółtym miąższu. Są dwie sztuki, jeszcze niedojrzałe. Nie widzę księżyca, wielkiej plamy. Tu. I maluszek jeszcze jeden. A jaki? Mhm, zielono mu. Tak. Tu jest zielony. To jest szansa, że dojrzeje, bo pędy zielone. Fantastyczny jest ten świat arbuzów. Jak się nam udają. Frecia, gdzie ty włazisz, dziewczynko? Puść, puść. Tu żeś mnie zaskoczyła. Gdzie ty chciałaś wejść? No co ty, Freciu? O, a tu rosną trzy arbuzy z historią. Tak zwane, jak robiłam prezentację. Fretusia, nie przechodzimy. No, udało się dojść. Jaka to odmiana. Tak trudno, bo jest pęd zaschnięty straszliwie. A jest to po prostu jedna z... z yy, jest to trofi. Jeden z tych. Raz, dwa, trzy.
Dobrze, to tu mamy. I cóż, i cóż, słuchajcie. Film zakończę na odmianie właśnie tej z historią, co mówiłam. Chodzi mi o odmianę numer siedemdziesiąt dziewięć Art Comps Ancient. Przy zbiorze więcej o tym. Najpierw zobaczcie. Art Comps Ancient, takie silne pędy. <laughs> Najpierw zobaczcie zdechłego arbuziaka tej odmiany. A za chwilkę piękne. Widzicie? To taki. A teraz proszę. Oto one. I powiedzieć muszę, że to jest ostatnie odkrycie. Było, były liście po prostu. Tak gęste, że nie było widać nic. Raz, dwa i trzy. I wygląda identycznie. Oj, cztery. Czyli też plenny. To zostały w, w jaskini odnalezione nasiona i tak dalej, i tak dalej. Mówię o tej historii te, arbuziaka tego w filmie, gdzie prezentowałam odmiany. Ciekawe, czy, czy któryś da radę dojrzeć, no. Ale zróżnicowanie, przyznacie, zróżnicowane są te arbuzy, cały ich świat. Już nie będę gromadziła, bo, bo mam dużo tego, czego jeszcze nie siałam lub co nie wyrosło. Będę szukać jakichś rarytasików, ale już nie na taką skalę, jak to było w tym roku. To co? Pożegnam się, kończąc film na tej odmianie. Ale jaki podobny. A tu jeszcze coś kwitnie.
Dobra, bo czekają kolejne ciekawostki, kolejne łobuzy. Ciekawe, jak długo mogą poleżeć. Ja wiem, że to zależy od odmiany, od stopnia dojrzałości. To troszkę kwiatków na koniec. To są pelargonie z nasion. Tak przepięknie rosną w skrzyni. Trzy takie skrzynie. Żadnego nawozu im nie daję, nic. Po prostu stoją tu. A deszcze mnie wyręczają. I to bardzo. Całkowicie. Chyba raz podlewałam na samym początku, wiecie, tylko. Kolejna klipdagga. Dziwaczki. Trzy sadzonki. Ale okazale rosną. A tu co? Dereń żółtoowocowy. Albo flawa, albo jantarny. I teraz już nie pamiętam. Trzymajcie się i zapraszam na część trzecią. A też będą ciekawe arbuzy. Pa, pa. Paka, paka.